Siema, siema, tutaj MasComb, a to jest pierwszy poradnik, w którym pokażę wam, jak zrobić proste tło na YouTube, oczywiście na ten nowy. Także wkładamy szablon, który będzie do pobrania w opisie. I teraz tak, ja mam tutaj, nie wiem, czy chcecie moją paczkę tekstur, czy nie, ja mam tutaj swoje teksturki. I teraz sobie wybiorę jakąś, nie wiem, na przykład tą. Wkładam, czekam. Klikam tutaj skalowanie, klikam na obrazek, przeciągam tak, żeby nie było białych miejsc, tylko żeby były te czarne, bo te czarne to już nie obejmują tła. No i na razie mamy takie coś. Można jeszcze to potem pozmieniać, na przykład, co by tu... Albo nie, mam pomysł lepszy. Dodam jeszcze może flary. Flary też będą do pobrania w opisie, jak chcecie. Oczywiście piszcie w komentarzach, czy chcecie flary i tła, teksturki takie jakby. Flar nie mam za dużo, przyznam. Ale i tak ich często nie używam. Także dobra, użyję tą. I teraz patrzcie, skalowanie. Przeciągacie w takim miejscu, w którym chcecie mieć to najbardziej świecące światełko. Klikacie tutaj i pokrywanie. Czasami wyjdzie taki fajny efekt, choć nie zawsze. Dlatego trzeba albo zmienić flarę, albo po prostu nie pasuje to do tła. No i tu akurat się dopasowało, nawet wygląda to fajnie jak na razie. I teraz tak, napis, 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 napis. Klikamy dowolną, znaczy klikamy tutaj na tą literkę A i taką dowolną czcionkę wybieramy. Nie wiem, bo ja mam tu parę pościąganych, ale wybiorę taką, której nie ściągałem. Ustawiamy wielkość. Dobra, 107, biały kolor. Można oczywiście tu zmieniać, tak, ale ja nie będę. No i co? No i zrobimy przykładowe tło. I teraz tak. Przeciągamy to. Oczywiście można też inaczej, ale ja zawsze przeciągam skalowaniem. Nie wiem czemu, tak już się wyuczyłem i tak już przeciągam. Można jeszcze dodać, nie wiem, poobracać to. Można naprawdę dużo efektów, dużo, dużo, dużo dodać. I teraz wam pokażę albo... No dobra. Teraz pokażę wam na przykład jak... Chyba usunąłem hara. To wyciągnę.
Jak dodać takie różne śmieszne nasze skiny. I tak muszę hara wyciągnąć. Sorry za szum. I teraz tak. Otwieramy Minecraft Skin Viewer. Link do tego programu też będzie w opisie. Oczywiście nie musicie go ściągać, bo to nie jest potrzebne. I wkładacie swojego hara. I teraz możecie, no to jest akurat mój har. I teraz możecie tutaj mu docelowe takie pozy ustawić. Ja tam ustawię, że on siedzi. Tak, o. I zapisz obrazek jako. Czekajcie, pulpit. I jakąś tam nazwę. Teraz tak. Wkładacie to do Gimpa. Ja mam wersję Gimpa 2.8, czyli nieoryginalną ponoć, ale mi się dobrze na niej pracuje. I teraz układacie tam, gdzie chcecie. Całe tło wychodzi tak. Co tu jeszcze by dodać? No na razie nie trzeba. Można jeszcze różne teksturki, można się tak pobawić. Jest masakra po prostu. W kolejnym poradniku oczywiście pokażę wam, jak wgrać czcionki do Gimpa. W kolejnym jak awatary zrobić. No a dalej się zobaczy. Także to by było na tyle. Komentujcie, oceniajcie mnie i bądźcie na bieżąco z moimi filmikami. Także tak wyszło całe tło, które zrobiliśmy jakieś niecałe 5 minut. No i do zobaczenia w kolejnym poradniku. Narka.
On again, it's on again. If we lose, we die, 'cause we born to win. Wouldn't say I've always felt this good, but I can't remember how long it's been since I haven't. Once you have it, go and grab it, never let it go. Do it right.